Here you are.
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w grze, która nazywa się Wuthering Waves, serii, która nazywa się <laughs> Wuthering Waves, serii o tym samym tytule. I dzisiejszy odcinek to będzie raczej niekoniecznie krótki kawałek Wizza, jeszcze nie wiem, jak nam to wyjdzie, ale ze względu na to, że zostałem zarzucony całą masą wywiadów, weźmiemy tylko jeden na tapet, one są dość długie, więc biorę to, co ostatnio zostało podesłane przez Miśka Drogiego. Już wam mówię, to jest od chińskiego gracza, który przeprowadził wywiad z Solonem, czyli człowiek, który jest na becie do 2.0, gada z jednym z twórców robiących nad WuWą. Oczywiście tak, on jest głównym CEO, nie pokręciłem. Jest jednym z głównych producentów, więc tak wygląda sytuacja. Coś tu powinienem dodać, piszecie do mnie, że kanał przebił 20 tysięcy, dziękuję, jesteście awesome, to jest wasza zasługa, dziękuję za waszą spostrzegawczość. Na razie nie robię żadnego trąbiania w tym temacie, ze względu na to, że cyferki widzów na YouTubie lubią fluktuować bardzo mocno góra-dół, co oznacza, że tak, przebiliśmy 20 tysięcy po raz pierwszy, ale od tego czasu sięgnęliśmy 20 tysięcy 40 osób i spadliśmy do 20 tysięcy jednej osoby, więc teraz jest 20 tysięcy tam koło 10, ale to jeździ góra-dół i równie dobrze może w najbliższych dniach zanurkować troszeczkę poniżej tych 20 tysięcy do 19 z hakiem znowu, a potem skoczyć, więc zrobimy speciala najprawdopodobniej po nowym roku, jak się to wszystko uspokoi. Ten odcinek zwyczajowo powstaje z drobnym wyprzedzeniem, więc dziękuję, jesteście awesome, będziemy otwierali szampana, jak będzie już bezpiecznie poza tym, tą taką granicą błędu i fluktuacji YouTube'owej. I coś powinienem tutaj dorzucić? Tak, Carlotta, zapraszam was na rolowanie, już drugiego się widzimy. Tutaj będzie parę rzeczy po drodze, głównie odcinków nagranych z wyprzedzeniem, mam parę tematów, które chciałem ruszyć, więc w najbliższych dniach będziecie mieli te odcinki nagrywane z coraz większym wyprzedzeniem, aż do drugiego, gdzie będzie odcinek z zapowiedzią. No i widzimy się wieczorem na streamie około godziny 18, więc tam się powinno podziać. Ja po tą Carlottę pewnie parę rolek puszczę, zobaczymy, jak dużo. Jeszcze się łamię z sobą, jeszcze się łamię z sobą, więc dobra, przeskoczmy do tego wywiadu. Macie to właśnie przed nosem, widzicie plus minus, co tutaj jest. Ja z drugiego ekranu, żeby nie patrzeć przez mikrofon, będę sobie czytał to samo i tłumaczył w czasie rzeczywistym z angielskiego na język polski, więc chiński gracz, który jest na becie do 2.0 albo przynajmniej ma dostęp do jakiegoś serwera testowego, gdzie może sobie pograć, miał okazję porozmawiać z Solonem, czyli przeprowadzić wywiad, który macie poniżej. Więc Grape Kun rzuca pytaniem, jaki jest stan na chwilę obecną w WuWa Teamie. I odpowiedź Solona jest taka, że od początku, od premiery WuWy do aktualizacji 2.0 team miał bardzo dobre zrozumienie tego, co to jest robić dobrą rzecz. Znaczy się, wiedzą, co mają zrobić w każdym aspekcie doświadczenia gracza z tym tytułem. Drużyna patrzy raczej na daleką perspektywę, czyli teraz są w stanie brać na klatę straty i jechać na spalinach, żeby potem finalnie stworzyć produkcję, która będzie znacznie lepsza. I bardzo podoba mi się to podejście niereakcyjne, że w tym momencie musimy wrzucić coś, bo konkurencja się pojawia, tylko musimy stworzyć doświadczenie, które wytrzyma lata, a budowanie czegoś takiego nie jest proste i na samym początku często nie jest intuicyjne.
Poza zapewnieniem odpowiedniej jakości, na chwilę obecną, na ten moment oczywiście, żeby przyjemnie się było grać, żeby nam się cały projekt nie wykopyrtnął, to skupiają się na dalekosiężnych planach, co jest możliwe tylko wtedy, jeżeli macie zaplecze odpowiednie finansowe oraz talentu pracującego nad danym projektem, bo wiecie, nie da się planować rzeczy, które będą za rok, za dwa, za trzy, kiedy macie problem z dotrwaniem do pierwszego następnego miesiąca. Na samym początku nie byli w pełni przekonani co do tego, czy no to jest dobre podejście, czy ich pewność siebie w content, który posiadają, jest dobrze umiejscowiona, ale na chwilę obecną są pewni, że ten premium content, który chcą dostarczyć, to jest właściwy wybór. Kolejne pytanie leci takie, że patrząc w przeszłość Wuthering Waves na start, jak się z tym czujesz? No i Solon odpowiada, że ma kilka takich wniosków wyciągniętych z całości. Przede wszystkim, żeby mocno stąpać po ziemi. Więc co znaczy mocno stąpać po ziemi? Pierwszy punkt to jest kształtować świat gry oraz lore. Budować ten świat Solaris, żeby powracał do życia ponownie poprzez rowerka, czyli nasze działania. Drugi punkt to jest tworzyć postacie, które będą ekscytowały graczy i postacie, które pokochamy, co oznacza, że wiecie, tak na logikę, jeżeli są bohaterowie, których kochamy, to na rerunach patrzymy na nich cieplejszym okiem, nawet jeżeli jest power creep albo go nie ma, wiecie, to jest wtedy inne spojrzenie na całą sytuację. Trzeci punkt to jest nieustannie usprawniać cały system, tak żeby doświadczenia gracza wydawały się lepsze z każdą interakcją. Czwarty punkt to jest dążyć do satysfakcjonujących scenariuszy, narracji i doświadczeń dla graczy. Piąty punkt to jest nieustannie crafcić, tworzyć zaskakujące i zdumiewające designy map, tak żeby to zarówno wyglądało pięknie, jak i gameplayowo przyjemne było. No i szósty punkt ostatni, skupić się na radości. Gra ma być pełna wyzwań, ale ma być pełna gameplayu, że robimy coś w tym świecie, a nie tylko biegamy od punktu do punktu i odhaczamy swoje. Jeżeli będziemy się tego trzymali, to mamy jasną i klarowną ścieżkę przed sobą, pozytywny feedback i zauważenie od graczy. Ten odzew jest również odzwierciedlany w wielu metryczkach z gry, do których oni oczywiście mają dostęp. Ja chciałbym, ja bardzo bym chciał. I to jest takie potwierdzenie dla nas, że powoli udaje nam się odkrywać, czego gracze chcą na długą metę i jaki rodzaj kontentu i serwisu dać w tego typu grze o otwartym świecie. Co nie zmienia faktu, że cała branża bardzo dynamicznie się rozwija, a oczekiwania graczy rosną. No i tutaj też dodam od siebie, że się też zmieniają. To nie tylko jest, że chcemy coraz więcej, ale chcemy różnych rzeczy też. Więc to jest fundacja z jednej strony bardzo ważna, ale z drugiej strony trzeba być dalej elastycznym i umieć zaadoptować się do nowej sytuacji. Lecimy dalej. Grape Kun zadaje pytanie, jak się czuła ekipa w okolicy premiery? Jak zdołaliście się do tego wszystkiego dostosować? Na co Solon odpowiada, że na początku były trzy rzeczy na ich myśli. Wyspać się, wyspać się i wyspać się. <laughs> Tak dobrze nie było. Praca w nadgodzinach i Pchnięcie siebie najdalej jak się da, żeby dostarczyć wysokiej jakości wersję 1.1. Druga rzecz to było wyrżnąć tyle czasu, ile się da, żeby odnieść się do problemów, które gracze mają w obecnej wersji, obecnie będącej na serwerach. A trzecia rzecz to jest przeanalizować to, co podziało się podczas premiery i aktualizacji 1.0, żeby wyciągnąć z tego odpowiednią lekcję i doświadczenia na przyszłość. Nasz wysiłek zdaje się, że się opłacił. Aktualizacja 1.1 była bez większych problemów i też zmieniająca sytuację WuWy, czyli to, co wtedy słyszeliśmy, że była gigantyczna spadkowa i się tak jakby zatrzymał z aktualizacją 1.1, a potem było powolne wypłaszczanie się raczej niż już ta spadkowa, która była w aktualizacji 1.0. Dodatkowo integracja designu z Mount Firmament i znacznie lepszego performance'u dla postaci takich jak Jinhsi i Changli sprawiły, że udało się obrócić opinię publiczną. To jest dla mnie bardzo ciekawe sformułowanie, bo ja nie widziałem, żeby w aktualizacji 1.0.1.1 było tak źle. Raczej mam wrażenie, że to później zaczęło się ze względu na przedłużenia i czekanie na większą ilość kontentu, bo gracze przespidowali przez wszystko. Wydaje mi się, że wtedy zaczęły się ewentualne problemy, jeżeli faktycznie o problemach jesteśmy w stanie mówić. A tutaj wygląda z perspektywy Solona tak, jakby on to odbierał, oczywiście ma lepsze dane i większe rozeznanie w temacie, jakby aktualizacja 1.0 wyglądała bardzo słabo, a od 1.1 zaczęli się odkuwać, więc tutaj jest dość ciekawie. No więc przeskakujemy do kolejnego pytania. W porównaniu do premiery, jak zmieniła się wizja nadchodzących rzeczy, czyli w jaki sposób tam inaczej do tych aktualizacji będziemy podchodzili. I tutaj mamy tak, Solon rzuca tekstem, że gdy gra wyszła na samym początku, odbiór gry skupiał się na tym, jak szybka jest walka, jest otwarty świat, system Echo, czyli zasadniczo WuWa, nie mówi tego na głos, ale była postrzegana przez pryzmat tego, co jest Genshinem i czym się różni od Genshina, czyli szybsza walka, inny otwarty świat oraz system Echo i ten Companion Creatures, których w Genshinie nie mieliśmy, czyli taki jakby, nie powiedział tego na głos, ale widać, co ma na myśli. Więc wyzwaniem było, jak połączyć te trzy elementy w koherentną, satysfakcjonującą całość, dającą nam odpowiedni gameplay loop. W przeszłości mieliśmy różne eksperymenty, jak to ze sobą połączyć, tworzenie ech, które są użyteczne podczas eksploracji, żeby zrobić połączenie między szybkimi walkami a otwartym światem, albo zwiększona mobilność w otwartym świecie, która łączy się z tym odpowiednio szybkim tempem, które mamy w całym gameplay stylu. A teraz z aktualizacją 2.0 przechodzą nawet ponad to do nowego schematu, czyli że będziemy mieli zarówno zablokowaną eksplorację, jak i storytelling, odblokowywanie map kawałek po kawałku i tradycyjne już dla nas puzelki, rozwiązywanie ich, żeby znajdować skarby za pomocą tych ech wszystkich, z tego co rozumiem, więc to, czego doświadczyliśmy do tej pory, wykształtowało to, co się graczom podoba do wykreowania mapy do 2.0 i wszystkich zagadek tam. Więc kto powiedział, że otwarty świat musi być powolny? WuWa stara się dostarczyć nam całkowicie nowe doświadczenia w temacie otwartego świata właśnie. Z jednej strony na jednej ręce mamy narzędzie, które daliśmy graczom, czyli przyspieszenie, Ich doświadczenia. Nie musimy odblokowywać waypointów na mapie Rinascita, czyli w nowym regionie 2.0. Większość eksploracji, puzelków i kolekcji misji, dungów i innych aktywności jest zintegrowana w system mapy, tak żeby nas to poprowadziło. Gracze mają prosty system na nadzorowanie tego wszystkiego i kończenie różnych tasków, zadań we własnym tempie, czyli to nie jest tak, jak wcześniej było zinterpretowane przeze mnie, że echa będą nas przed czymś blokowały, raczej są zintegrowane z tym, czyli lecimy tam, gdzie chcemy i wszystko jest nam podane na tacy. Okej, też spoko. Na drugą łapkę za to, patrząc z drugiej strony, mamy Points of Interest, czyli POje. I to są odpowiednie miejsca dla graczy, którzy chcieliby spowolnić i zająć się jednym kontentem dłużej w konkretnym miejscu. Lecimy dalej. Niektórzy z graczy obawiają się, jak wygląda cały maintenance kreatywności i produktywności kontentu do WuWy. Jak się do tego odniesiesz? Na to Solon odpowiada, że jeżeli chodzi o wielką skalę kontentu, który jest tworzony dla WuWy, to tak długo jak mają nowe pomysły, co robić w przyszłości, ich możliwości produkcyjne <laughs> zawsze będą niewystarczające, bo zawsze chciałoby się więcej, szybciej, ładniej, lepiej, więc wiadomka, jak macie jakiś pomysł, to kwestia realizacji jest taka, że pomysł 3 sekundy i wiecie, co chcecie zrobić, ale realizacja to są długie miesiące, więc ich celem jest przeznaczenie limitowanej możliwości produkcyjnej, którą posiadają, żeby dostarczyć jak najbardziej skoncentrowany, uderzający content pełen niespodzianek w stronę graczy. No to lecimy dalej. Otwarty świat w WuWie to jest eksploracja i interakcja. Jak balansujecie głębię storytellingu w oparciu o wolność otwartego świata? I tutaj Solon ma odpowiedź, że filozofią designu zaprojektowania WuWy jest umiejscowienie w centrum żywej wolności, więc celujemy w to, żeby gracze mieli ważne wybory, takie znaczące i momenty, konkretne momenty, w których świat reaguje dynamicznie na naszą obecność. To jest wyzwanie, żeby znaleźć ten balans, bo inaczej świat wydaje się pofragmentowany i bez konkretnego kierunku rozwoju, co totalnie rozumiem, bo momentami w wielu grach to można odczuć. Tutaj też wydaje mi się szczególnie, że w pierwszej krainie było. Żeby się do tego odnieść, mają kilka strategii. Pierwsza to jest kierowana wolność, czyli że co prawda mamy tą wolność przed sobą, ale dajemy graczom wybór do motywacji i co robią dalej, więc dla przykładu eksploracja często prowadzi do odkrywania pewnych tajemnic, historii, całego loru i nagród, co sprawia, że to nie jest eksploracja dla samego zobaczenia kawałka świata, tylko że jakieś konkrety z tego wynosimy, eksploracja daje nam nagrody. I druga rzecz to jest warstwowa narracja, co oznacza, że main storyline, główna fabuła ma strukturę właściwie kinowe doświadczenie, a side questy z kolei dają nam historię przestrzeni, po której się rozbijamy i zwiększają imersję z tym, przez co biegamy, co oznacza, że fabuła główną fabułą główną, która jest połączona z pobocznymi, a poboczne są połączone z krainą i dlaczego ten grunt, po którym latamy, jest taki, jaki jest.
Więc w jaki sposób dążycie do tego, żeby to wszystko było koherentne, powiązane ze sobą, zarówno jako gameplay, jak i storytelling? Na co Solon odpowiada, że mają kilka wartości, których się trzymają, na przykład, że gameplay musi być bitem do historii, że musi się z tym łączyć, tak samo jak historia musi podnosić sam gameplay. Dlatego w aktualizacji 2.0, dla przykładu, Rinascita Design odpowiada temu, co jest związane z lore, przez co przestrzeń wydaje się żywa, połączona z historią gry, a eksploracja z połączeniem wykorzystania mechanik różnych ech sprawia, że ten świat jest bezpośrednio połączony z historią całego regionu. W tym samym czasie walka jest wzbogacona przez narrację postaci. Gracze czują się zaangażowani bardziej, kiedy rozumieją motywację bohaterów, ich background i jakie cele ma bohater, którym gramy. Grapekun pyta, patrząc do przodu, jaka jest daleka ta odległa wizja na WuWę. Przy czym odpowiedź Solona jest, że daleka wizja to jest tworzenie świata, w którym gracze chcieliby żyć. I to jest dość skomplikowana kwestia, bo jest mnóstwo światów, które mi się strasznie podobają, na przykład Warhammer 40 000, ale absolutnie nie chciałbym w tym świecie żyć. A biorąc pod uwagę, co się dzieje w Solaris, to też nie jestem do końca pewny, czy to jest świat, który nawet po uratowaniu <laughs> jest przyjemny. Ciekawe stwierdzenie z perspektywy Solona. Zahaczmy na te punkty, które tutaj wymienił. Chcemy rozwinąć Solaris, żeby był bogatą, wielowarstwową przestrzenią ewoluujących historii, ciągle dodawać nowe postacie, nowe regiony oraz niespodzianki, których gracze się nie spodziewają. Jego sformułowanie Delight Players jest, rozanieleni gracze, no na pewno <laughs> siedzą i narzekają na wszystko, co się da. Różne spojrzenie na to mamy. I budowanie samowystarczalnej gry, gdzie gracze będą czuli się nagradzani za ich inwestycje zarówno czasu, jak i emocji oraz też różne inne, nie? Ale przede wszystkim chcą, żeby WuWa pozostała przestrzenią dla graczy, którą można eksplorować, odkrywać i z którą się można połączyć. Nie tylko z samym światem, ale między graczami również. No i leci ostatnie pytanie od Grapekuna. Wydawało mi się, że dopiero w połowie jestem, no ale mam prawie 30 minut nagrania, więc po przemontowaniu to nie będzie aż tak długie. Grapekun pyta się, czy jest cokolwiek, co Solon chciałby powiedzieć graczom, którzy są tutaj od samego początku. Na co Solon odpowiada, że do wszystkich graczy bardzo dziękuję za wasze zaufanie i support, wasze wsparcie, wasz feedback, wasz odzew był niezrównany i bardzo wartościowy, by móc ukształtować podróż WuWy na ten moment. Oczywiście to jest mniej lub bardziej początek tej podróży, mam wrażenie. Planują pracować dalej bardzo ciężko, dostarczając nowych doświadczeń i mają nadzieję, że pozostaniemy z nimi, żeby eksplorować te nieograniczone możliwości, jakie daje Solaris. Więc to jest mniej lub bardziej cały wywiad. Pokaleczyłem go zapewne, więc tak, dajcie znać, co myślicie z mojej perspektywy, pomijając kilka truizmów takich, które tam są, że chcemy, żeby świat oddawał to, co się łączy z fabułą i z całą resztą. No to są podstawy budowania świata i przestrzeni, nie? Ktokolwiek zajmował się kreatywnym pisaniem, ten wie, że świat powinien mieć swoją historię i historia jest kształtowana przez geografię, topografię i całą resztę, więc to są Ze sobą połączone rzeczy. Jeżeli macie krainę pustynną, to raczej nie będziemy gadali o wspinaczce wysokogórskiej, bo gór tam po prostu brakuje, nie? Więc przestrzeń tworzy historię, historie są połączone z przestrzenią, postacie są wynikiem historii i przestrzeni i tak dalej, to się wszystko zazębia, więc parę truizmów było, jeżeli ktoś nie siedzi w tworzeniu gier, nie siedzi w tworzeniu historii, nie siedzi w tworzeniu świata, to mogło być znacznie bardziej ciekawe. Dla mnie to było takie, okej, powiedział po prostu innymi słowami, oczywistą oczywistość dla mnie, co nie zmienia faktu, że dość ciekawy wywiad, informujący szczególnie jak gadał o szczegółach WuWy na przyszłość. Tyle. Dajcie znać, co myślicie. Ja przypominam, że świąteczna impreza wciąż trwa i powoli się kończy, bo tutaj jest 29 chyba z waszej perspektywy, co oznacza, że zostały tam 2 dni do zabawy w tym konkursie. Mam nadzieję, że bierzecie udział. Dzisiejsza miałstóweczka została podesłana przez Gunter TM. Pozdrawiam cię bardzo mocno i serdecznie, jesteś osą i przy okazji niewiele tej miałstówki dzisiaj było widać, bo cały czas siedziałem i się nie ruszałem, więc jest jak jest. Mam nadzieję, że wybaczysz i jesteś osą. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście osą. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosą. Lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcher osą. I Twitcher, dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. To jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Jeśli ci się podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę, a jeżeli wręcz przeciwnie, to poproszę łapkę w dół. Życzę ci miłego dnia, dobrego dzwonka i świetnych pięciogwiazdkowych rolek i niech rowerek RNG wam sprzyja. Miłego, do następnego Wizzu się odmeldowuje i hej! To było strasznie długie, ale wiecie, tłumaczyłem na bieżąco w locie, więc mam nadzieję, że się nigdzie jakoś bardziej nie rypnąłem, plus bonus przy okazji, no widziałem ten tekst po raz pierwszy i tłumaczyłem go od razu, więc yeah.